Mogą Państwo zapytać, dobrze, ale dlaczego wobec tego dążycie do tego, bo my tego nie ukrywamy, żeby rządzić sami, żeby wasza partia Prawo i Sprawiedliwość, czyli nasza partia, uzyskała sama bezwzględną większość w Sejmie i dzięki temu mogła sprawować poprzez rząd władzę. Otóż chcemy tego dlatego, iż doświadczenia koalicji, także te, które my sami mamy, to niedobre doświadczenia. Ktoś w końcu musi wziąć za Polskę odpowiedzialność. Mamy już prezydenta Andrzeja Dudę. Chcemy mieć także rząd, chcemy mieć premiera, chcemy, żeby Beata Szydło była premierem i w dobrej współpracy z prezydentem, dobrej współpracy z klubem parlamentarnym zmieniała nasz kraj. To jest bardzo ważne, że jeśli tylko uzyskamy tą sytuację, o której przed chwilą mówiłem, to unikniemy czegoś bardzo niedobrego. Unikniemy stanu, w którym będziemy mieli rząd złożony z kilku spierających się partii, bo wiadomo, że się będą spierały. Wiadomo, że będzie Platforma ciągnęła w jedną stronę, Lewica w drugą, P S L w trzecią, jakaś tam Nowoczesna Polska w czwartą, że nie będzie zgody, że to nie będzie dobrze działało. Co więcej, ten rząd z całą pewnością będzie wojował z prezydentem, tak jak kiedyś wojowano z moim świętej pamięci bratem, prezydentem Lechem Kaczyńskim. I że będzie także wojował z opozycją. A my mówimy tutaj jasno, my byliśmy przez wiele lat opozycją, a poza tym po prostu wiemy, jesteśmy ludźmi przygotowanymi, wiemy, że w demokratycznym kraju opozycja być musi, że jej rola powinna być w zasadzie rolą pozytywną, rolą kontrolną i w związku z tym nie mamy zamiaru prowadzić z opozycją żadnej wojny. Krótko mówiąc, my to prezydent, rząd współpracujący, klub parlamentarny współpracujący z rządem i oczywiście pośrednio także z prezydentem, a oni to wojna w rządzie, wojna z prezydentem, wojna z opozycją. I my to plany, proszę Państwa, przygotowane plany tego, co trzeba zrobić w naszym kraju, co trzeba w naszym kraju zmienić. Możecie Państwo zapytać, dobrze, jakie plany, czego dotyczące? Otóż bardzo wielu dziedzin naszego życia, bo zmienić w naszym kraju trzeba wiele. Trzeba zmienić bardzo wiele w sytuacji społecznej, w sytuacji, która odnosi się do tego ważnego, niesłychanie ważnego pojęcia sprawiedliwości.
Ludzie w Polsce bardzo często doznają niesprawiedliwości i to niesprawiedliwości dwóch rodzajów. Niesprawiedliwości, która odnosi się do podziału dóbr, czyli tak to się nazywa uczelnie dystrybucyjnej, i odpowiedzialności, która odnosi się do równości wobec prawa, do realnej równości, nie tej zapisanej ustawy w ustawach, ale prawdziwej równości wobec prawa. Tutaj naprawdę trzeba zmienić bardzo wiele. Ktoś mówi, no dobrze, ale jak to zmienicie? Otóż, proszę Państwa, choćby te obietnice, które składał prezydent Andrzej Duda, a dzisiaj podtrzymuje pani, mam nadzieję już niedługo premier Beata Szydło. Pomoc dla rodziny, pięćset złotych na każde dziecko, począwszy od drugiego w rodzinach nieco lepiej sytuowanych i począwszy od pierwszego w rodzinach, które są w złej sytuacji. Powrót do dawnego wieku emerytalnego, czyli sześćdziesiąt lat dla kobiet i sześćdziesiąt pięć lat dla mężczyzn. Podniesienie sumy wolnej od podatku do ośmiu tysięcy. To znaczna pomoc dla wszystkich, w szczególności niewiele zarabiających, a w szczególności dla emerytów. To są, proszę Państwa, takie posunięcia, które my z całą pewnością przeprowadzimy. Mamy to wszystko obliczone, przygotowane, które już ten element sprawiedliwości z całą pewnością będą wnosiły. Ale jeśli by ktoś chciał spojrzeć na nie z innego punktu widzenia, to one mieszczą się także i w innym projekcie. Otóż czego w Polsce dzisiaj najbardziej brak? Najbardziej brak, proszę Państwa, pracy. Pracy dla ludzi. Tutaj mamy przecież miasto, które niedawno liczyło piętnaście tysięcy mieszkańców. Dziś liczy dziewięć tysięcy mieszkańców. Dlaczego? Bo nie ma pracy. Bo ludzie wyjeżdżają w poszukiwaniu pracy. Wyjeżdżają za granicę, wyjeżdżają do większych miast, w szczególności do Warszawy. Otóż praca to jest dzisiaj ten problem numer jeden. I my mamy wielki plan gospodarczy, wielki plan inwestycyjny, który zmierza do tego, żeby tej pracy było w Polsce bardzo, bardzo dużo więcej. Czyli dużo więcej miejsc pracy. Ja przypomnę, kiedy byliśmy przy władzy, to w ciągu dwóch lat powstało milion trzysta tysięcy nowych miejsc pracy. A więc jest to możliwe. No ale plany inwestycyjne mogą wychodzić, mogą być skuteczne wtedy, jeżeli jednocześnie jest popyt. Jeżeli jest popyt, to wtedy można sprzedawać to, co zostało wyprodukowane. A więc już te około czterdzieści miliardów złotych, które w ramach tych przedsięwzięć, o których mówiłem, zostanie przekazanych społeczeństwu, to będzie zwiększenie popytu. A my przecież mamy i inne plany propopytowe, choćby plany związane z podwyższaniem płac. Teraz nasi konkurenci próbują nas tutaj naśladować. Widzicie Państwo pewnie wszędzie te Billboardy z obecną panią premier, która mówi o wyższych płacach. Jeszcze nie tak dawno mówiło się, że to jest tylko taka demagogia, którą głosi Prawo i Sprawiedliwość. Otóż tak, w Polsce mogą być wyższe płace. My chcemy porozumienia między pracodawcami a związkami zawodowymi i państwem, które mają prowadzić do wyższych płac. My chcemy podwyższać także płace minimalne. My chcemy stworzyć cały mechanizm. Oczywiście tu bardzo ważne są też te inwestycje, zwiększenie popytu na pracę, który będzie zmierzał do tego, żeby płace, które są w Polsce zbyt niskie w stosunku do naszego bogactwa, naszego P K B, czyli tego, co rocznie produkujemy na głowę mieszkańca, szły możliwie szybko w górę. I to też jest, proszę Państwa, ten element sprawiedliwości, ten element, o którym tutaj mówiłem jako o takim bardzo ważnym elemencie, bo sprawiedliwość jest potrzebna dla solidarności. Solidarności nie tej przez duże S. Nie chodzi w tym wypadku o związek zawodowy.